Siedlecki Magazyn Kulturalny, magazyn Centrum Kultury i Sztuki imienia Andrzeja Meżereckiego, scena teatralna miasta Siedlce. Zapraszam Państwa do obejrzenia kolejnego wydania naszego wyjątkowego programu. W sobotę 25 września zainaugurowaliśmy 9. Ogólnopolski Festiwal Teatrów Sztuka plus Komercja. Drodzy Państwo, była gala inauguracyjna, był także premierowy spektakl, premierowy podwójnie, bo premiera, a więc rozpoczęcie festiwalu, ale także ogólnopolska premiera spektaklu pod tytułem La Bombe. To spektakl w reżyserii Sambora Czarnoty, spektakl, w którym grają Anna Czartoryska-Niemczycka, Katarzyna Glinka, Karolina Sawka, Maria Wieczorek, Sambor Czarnota, Radosław Pazura, Wojciech Błach, a także Michał Rolnicki. Drodzy Państwo, to spektakl, który również prezentowaliśmy Państwu w niedzielę 26, a więc festiwal rozpoczęty. Zapraszam do tego, byście na naszej stronie internetowej chociażby albo w punkcie informacji kulturalnej kupowali bilety na wszystkie wydarzenia artystyczne, w tym nie tylko spektakle konkursowe, ale także wydarzenia towarzyszące. Warto.
Szanowni Państwo, witamy. 9. Festiwal Sztuka plus Komercja. Rozpoczynamy po przerwie. Szanowni Państwo, kolejna edycja festiwalu, 8 wydarzeń konkursowych, 6 towarzyszących. I to wszystko od dzisiaj do połowy grudnia. Główny organizator Centrum Kultury i Sztuki w Siedlcach, witamy serdecznie u nas. Współorganizatorem, współrealizatorem firma Wojciecha Słupskiego, agencja artystyczna Open Teatr.
Ja pierwszy raz jestem patronką, więc czuję się zaszczycona. Bardzo dziękuję za ten przyjemny obowiązek. Jestem właśnie patronką całego festiwalu. Właśnie. <laughs> Pierwszy raz byłam, oczywiście, że festiwal jest mi znany. Byłam tu wielokrotnie ze spektaklami, w których grałam, które były i w konkursie uczestniczyły, i poza konkursem. Także Siedlce są bliskie memu sercu. Tu jedna tylko zdanie prywaty, ponieważ mój starszy syn, jego wybranką serca i żoną została właśnie panna z Siedlec. Także tu są wspaniałe dziewczyny w Siedlcach. Bardzo, bardzo tutaj mi serce mocniej bije. W związku z tym chciałam tylko powiedzieć, że z dyrektorem żeśmy tak się dzielili swoimi przemyśleniami, bo ja tą patronką zostałam już w zeszłym roku. A ponieważ festiwal przełożony, zaczęłam podejrzewać, że może to ja jestem jakaś taka pechowa, ale okazało się, że nie.
Dyrektor też.
Tak, ja, szanowni Państwo, 10 lutego pełnię funkcję dyrektora Centrum Kultury i Sztuki, a 12 marca lockdown, wszystko zamknęli.
Że można powiedzieć, że chyba bardziej pechowy, tak? Chyba.
Nie, nie powiem pani Haniu.
Ale właśnie, nie uważamy, że jesteśmy pechowi, ponieważ dzisiaj tutaj stoimy na tej scenie, cieszymy się, że Państwo przyszli, że za chwilę obejrzymy spektakl. Sponsorom rzeczywiście należą się brawa, a taki sponsor, który jest od początku, proszę Państwa, dzisiaj bez sponsorów nic się nie może wydarzyć, prawda Pani Iwono?
Tak, dokładnie tak. Zawsze trzeba wspierać kulturę.
Także bardzo za to dziękujemy. Uwaga, uwaga. Mocno.
Bardzo dziękujemy.
Look out, be careful, be careful. Look at the view, look at the view. Hello! Yeah. A oto i rodzinka. Przynajmniej jej część, pływająca część rodzinki.
Stefan. Stefan, co to jest?
A to, filtr do basenu, nie jestem w stanie go naprawić.
Nie to, to z frędzelkami.
A to jest Sam, nasza nowa babysitterka, z którą przez całe wakacje będziemy dzielić nasz dom, nasze dzieci.
Drodzy Państwo, przed Wami wystąpili Anna Czartoryska-Niemczycka, Karolina Sawka, Michał Bronicki oraz Radosław Pazura. La Bombe!
Premiera La Bombe. 25 i 26 września. Wczoraj i dzisiaj. Szanowni Państwo, powiem tak. Mam ogromny zaszczyt być reżyserem tego przedstawienia i ogromną radość, że ta premiera odbyła się właśnie tutaj, nieprzypadkowo w tym miejscu, nieprzypadkowo w trakcie, właśnie nie w trakcie, tylko na inaugurację tego festiwalu, który właśnie trwa. Myślę, że publiczność siedlecka jest wyjątkowa. Jest wyjątkowa, ja jeżdżę w różne miejsca Polski z przedstawieniami, ale ta publiczność, którą obserwuję od wielu lat, odkąd, czy od 10, bo chyba 10 lat już trwa ten festiwal, Ona jest głodna teatru, ona przychodzi do teatru, bo naprawdę chce tego teatru. Ona chce zobaczyć aktorów, chce ich podejrzeć, chce zobaczyć historię, która jest im proponowana przez różne teatry. Ale będę mówił o La Bombe, ponieważ wiadomo, to tyczy się naszej premiery. Centrum Kultury i Sztuki w Siedlcach to też wyjątkowi ludzie. Ludzie, którzy oddali nam swoje serce, swoją pracę, zaangażowanie, za co bardzo, bardzo wszystkim dziękuję, bo bez tego nie udałoby się zrealizować tego przedstawienia. I wreszcie aktorom, którzy wzięli udział w tym, dwie obsady, jak widzimy tu z tyłu, Maria Wieczorek, Kasia Glinka, Ania Czartoryska-Niemczycka, Karolina Sawka, Michał Rolnicki, Radek Pazura, Wojtek Błach i ja. Ja nie grałem, bo jestem reżyserem tego przedstawienia, ale będę grał w późniejszym etapie. Gorąco zapraszam Państwa do przychodzenia nie tylko na nasze przedstawienia, ale szczególnie oczywiście, ale na inne przedstawienia tu, w tym miejscu, bo to miejsce jest godne uwagi, polecenia, jest nietuzinkowe i wyjątkowe. Wszystkiego dobrego.
Pierwszym z cyklu wydarzeń towarzyszących IX Ogólnopolskiemu Festiwalowi Teatrów Sztuka plus Komercja jest spektakl pod tytułem To tylko seks. To monodram, w którym rolę główną gra Olga Bołądź. I ten monodram w piątek 1 października w naszej sali teatralnej będzie. 17 i 20 to godziny, kiedy będzie można to wydarzenie artystyczne zobaczyć. Zachęcam Państwa do tego, byście przyszli. Kupcie najpierw rzecz jasna bilet na naszej stronie internetowej albo w punkcie informacji kulturalnej. Kolejny spektakl konkursowy 9. Ogólnopolskiego Festiwalu Teatrów Sztuka plus Komercja to przedstawienie pod tytułem Lista męskich życzeń. To spektakl, który wyreżyserował Artur Barciś, a w obsadzie zobaczymy Waldemara Obłozę, Kacpra Kuszewskiego oraz Anetę Zając. Jest to spektakl, drodzy Państwo, który na pewno nie pozostawi Was obojętnym, który na pewno zostanie w pamięci. To spektakl wreszcie, który umili, a na pewno rozjaśni wieczór ten sobotni. Zapraszam i zachęcam do udziału w tym spektaklu konkursowym. A w niedzielę 3 października Krew dla miasta i powiatu to wydarzenie, które już na stałe rokrocznie odbywa się w naszym mieście, a organizowane jest przez oddział Polskiego Czerwonego Krzyża w Siedlcach. Drodzy Państwo, od godziny 10 na placu Generała Sikorskiego odbędą się wydarzenia, będzie krwiobus, będzie można więc oddać krew, ale ja chciałbym Państwa również zachęcić do tego, byście o godzinie 16 przyszli do nas, do naszej sali teatralnej, bo tutaj odbędzie się gala, Gala zorganizowana przez Zarząd Główny Polskiego Czerwonego Krzyża, Zarząd w Siedlcach Polskiego Czerwonego Krzyża. Podczas tej gali odbędzie się wręczenie odznaczeń państwowych, odznaczeń dla honorowych dawców krwi, ale także, co ważne, całość uświetni reprezentacyjny zespół artystyczny Wojska Polskiego. Zapraszam Państwa do udziału w tym wydarzeniu również. A młodzież szkolną zachęcam do przyjścia do nas, do naszej sali teatralnej i zobaczenia spektaklu pod tytułem Mały Książę. To przedstawienie, to spektakl, który wyreżyserował Waldemar Koperkiewicz. On także do tego przedstawienia napisał muzykę, a w całości udział biorą aktorzy Teatru S. To klasyczny tekst Antoine'a de Saint-Exupéry'ego o tym, że dzieci widzą więcej, o tym, że każdy z nas być może tak naprawdę powinien być i pozostać do końca życia dzieckiem, bo wtedy inaczej patrzy, jest bardziej krytyczny, jest... Ale resztę to powiedzcie sobie sami. Zapraszam. 4, 7, 8 października, godzina 9:11. 7, 8, raz jeszcze powtarzam, godzina 9:11. Zachęcam Was, droga młodzieży, a także Was, drodzy Państwo, wychowawcy i nauczyciele. Naprawdę warto. Nasz ogólnopolski Festiwal Teatrów Sztuka plus Komercja, 9. jego edycja w pełni, dlatego też zachęcam Was, drodzy Państwo, do obejrzenia wydarzenia towarzyszącego. 9 października w sobotę o godzinie 16 i 19 Weekend z R. To spektakl w reżyserii Wojciecha Błacha w znakomitej obsadzie, spektakl, który Was rozweseli, ale także spektakl z przesłaniem. Po to, żeby się przekonać, jakie to przesłanie, zapraszam Państwa do nas, do naszej sali teatralnej. Zapraszam również do tego, byście kupowali bilety na naszej stronie internetowej. To niezwykle wygodne, w każdej chwili można to zrobić, albo spacerując, przechodząc mimo, można wejść do naszej instytucji przy ulicy Świrskiego 31 i ten bilet fizycznie nabyć. Zapraszam, warto, jeszcze raz warto. W tym wydaniu naszego programu to już wszystko. Jak Państwo widzicie, moc wydarzeń artystycznych na Was czeka. To też zachęcam do udziału w nich wszystkich. Polecam Państwa uwadze także naszą stronę internetową. Zaglądajcie także na nasz profil na Facebooku. Pamiętajcie o kanale na YouTubie, żeby go subskrybować bezpłatnie zresztą. No i Scena 24 to dwumiesięcznik, w którym prezentujemy Państwu nie tylko nasz program artystyczny na najbliższe tygodnie, ale również wiele ciekawych artykułów, wywiady, informacje, recenzje. Zapraszam, zachęcam, do zobaczenia w kolejnym programie.